Papryka będzie rosła jak szalona, zawiąże słodkie i soczyste owoce, wystarczy podlać tym krzaki po posadzeniu do ziemi. Nie zawsze łatwo jest uzyskać spory plon papryki, ale jest to możliwe, jeżeli wiemy, jak i kiedy dokarmiać kapryśne krzaki. Papryce należy stale dostarczać dużą ilość składników odżywczych, abyśmy później byli mile zaskoczeni ilością owoców na jednym krzaku. Zasilanie drożdżowe w połączeniu z zielonym nawozem zapewnia solidne zbiory. Napar drożdżowy jest najbardziej wartościowym produktem odżywczym dla większości upraw warzywnych. Należy zauważyć, że odżywka ta może być używana nie tylko do papryki, możemy również odżywić nią pomidory, bakłażany lub ogórki. Do jej przygotowania potrzebne jest dziesięciolitrowe wiadro. Posiekane pokrzywy, koniczyna i inne zioła, które rosną w ogrodzie, układa się w nim do samej góry. Całość zielonego nawozu musimy zalać gorącą wodą, tak około osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Po ostygnięciu i przecedzeniu naparu ziołowego trzeba dodać trzydzieści gram suchych drożdży. Wcześniej drożdże rozpuszcza się w ciepłej wodzie, a następnie wlewa do nawozu zielonego. Tę odżywkę należy zużyć w ciągu dwóch dni. Nawóz jest skoncentrowany, dlatego dwukrotnie rozcieńczamy go wodą. Każdy krzak papryki powinien otrzymać co najmniej pół litra tego zasilania.